Przeszkadzasz tym chodzeniem, bo słychać wszystko. Później. Cześć, dzisiaj Wam przedstawię kanały, które sam oglądam od lat na YouTubie. Tomasz Gimper, działowy. Jak chodzi o ten kanał, oglądam go, można powiedzieć, od 4-5 lat, tak cyklicznie. Kiedyś gdzieś tam słyszałem o tym kanale. Tylko to jest dowód na to, że nie ma co się słuchać innych opinii na temat czegoś, tylko samemu trzeba zobaczyć. Tak jak filmy na przykład. Nie słucham, oglądam, sam sobie wyrabiam opinię, nawet jakby ktoś mówił, że jest najgorszy. I tak samo słuchałem różnych tekstów, artykułów na temat Gimpera. I tak sobie pomyślałem, a to jakiś tam gnojek. Bez urazy. A później zacząłem oglądać, tak, jak się jakby tą swoją przemianę zaczął przechodzić, w cudzysłowie mówiąc. Po prostu, wiadomo, z latem się dojrzewa, już się określi w ten sposób. Bardzo podziwiam, gratuluję to, co osiągnął. Ale i zacząłem żałować, że wtedy też nie oglądałem. Bo co się okazuje, pasowałby mi ten content. Na luzie to nie przejmował się niczym, robił swoje. To, co do niego należy. To, co chce z tym. I myślę, że na tym polega ich sukces. Teraz prawie ma 2 miliony subskrypcji. Prawie, bo ciężko mu jakoś tam dobić do tych 2 milionów. Życie. Naprawdę podziwiam tę serię Overwatch i te wszystko to, co tej pory robi, czy BitLoud, tą inicjatywę, całą markę nową tych dla amatorów zawodów e-sportowych. Naprawdę jestem na tak. Krzysztof Gonciarz. Uwielbiam jego vlogi. Też bardzo jego wspieram. Nie tylko duchowo. Też na pewnym portalu na P. I tu mam taki troszeczkę stosunek inny do tego kanału, bo jest ten sam rocznik co ja. Bardzo mu kibicuję. Fenomenalne materiały. Czy Zapytaj Beczkę. Też oglądam, ale sporadycznie. I to jest fenomenalne, że zaczął vlogi robić, daily vlogi. Z podróży różne filmy, takie sprawy. Pandemia. Też potrafi się odnaleźć teraz nowy content, podcasty, inne rzeczy. Nie boi się eksperymentów. Podziwiam, staram się też oglądać każdy materiał. Tylko mam zaległości. To tak u mnie wygląda na przykład, że nie oglądam przez miesiąc, potem siadam jednego dnia, z 5-6 odcinków potrafię nadrobić sobie.
I też na Spotify słucham jego podcastów. Na przykład Gimper oszukuje. Wywiad z Gimperem. Więc chyba na tyle mam do powiedzenia. Tivolt. Uwielbiam jego materiały. Jak mam do wyboru, zawsze jego wybieram, żeby obejrzeć jakąś grę. Jak nagrywa tą grę. Zawsze u niego. Humor, wygłupy. Fajnie naśladuje różne odgłosy, nadaje jakiś tam ton inny dialogom, jak czyta, czy tłumaczy coś. Fajne materiały. Też miał różne serie. Vlogi, nie vlogi. Niesamowite, że tyle osiągnął, co osiągnął. Wspieram naprawdę, fajny z niego, pozytywny wariat. Remigiusz Maciaszek, znany Rock. Kiedyś przed laty oglądałem dla gameplay. Teraz szczególnie dla podcastów, słucham podcastów jadąc do pracy. Głównie na Spotify'u, w domu odpalam sobie na YouTubie przeważnie. Oprócz tego wszystkie różne materiały, które tam znajdziemy. Jakiś taki skrót wiadomości, przegląd prasy, etc., etc. Przed laty jeszcze Rock obraża. Świetna seria. Bardzo fajna, humorystyczna. Teraz przeszedł w taką bardziej publicystykę. Fajnie, super. Oczywiście jakieś gry też się co jakiś czas ukażą na drugim jego kanale. Cały czas jest graczem. Kanał Filmujemy. Wiadomo, tworząc ten kanał, też staram się rozwijać pod punktem oświetlenia, kręcenia filmów, materiałów audio, obróbki materiałów w Premiere Pro, czy wykorzystywanie Aftera, czy innych programów głównie z pakietu Adobe. Tam wszystko znajdziecie. Bardzo fajne poradniki, jak chodzi o samą technikę filmowania, jak też z Premiera i inne dużo ciekawych rzeczy. Też uwielbiam na tym kanale podcasty. Tak, podcasty. I kanał Sandra M. Uwielbiam fajne recenzje sprzętów, nie tylko podzespołów, ale przede wszystkim peryferia. Myszki, głośniki, słuchawki, monitory. Bardzo fajnie to robi, super. Jak oglądacie Blackwhite'a i Wam brakuje materiałów typu recenzji, testów z peryferii, polecam Sandrę M.
Uwielbiam ten kanał, śledzę, każdy film oglądam. Każdy podlajkuje, każdy skomentuje. I jeszcze mi jest troszeczkę z innego powodu bliski ten kanał, z jakiego sami powinniście wiedzieć, obserwując moje filmy, czytając komentarze pod nimi. Blackwhite TV. Uwielbiam materiały, testy rzetelne, fajnie pokazane, w fajny sposób i naprawdę widać, że są zrobione z wielką pasją te materiały i stawiane na rzetelność. Tak, nie widać w nich, że one są tworzone pod, bo tak, bo mi zapłacili. O nie, tu nie zobaczycie tego typu materiałów. Rzetelnie pokazuje sprzęt. techlipton. Uwielbiam materiały typowo techniczne, informacyjne, które opowiadają o danej sytuacji lub omawiają daną technologię. Bardzo metoryczne, ciekawe i zawsze jak mam jakąś wątpliwość a propos czegoś, szukam wiedzy u Liptona i zawsze dobrze trafiam i uważam to za pewnik. Mam dylemat. Trzy źródła, które mówią w różny sposób. Zawsze szukam później wiedzy u Liptona. Zmaslo. Uwielbiam ten kanał. Filmy z humorem, techniczne, bardzo fajne materiały na temat Linuxa, nowych sprzętów, komputer ze śmietnika, super seria. Z przyjemnością oglądam. Trafiłem przypadkiem na ten kanał, subskrybując inny kanał i zajrzałem, zobaczyłem materiały, chociaż już tego drugiego kanału tak nie śledzę. Ziemniak TV. Uwielbiam ten kanał, oglądam od lat. Bardzo fajny kanał i taki zrobiony na spokojnie, bez żadnej spiny, żadnej dramy. Niesamowite, jak się rozwinął. Wspieram go nie tylko duchowo. Ok. Zostawcie łapę, napiszcie komentarz, zostawcie subskrypcję, udostępnijcie ten film. Na razie, cześć, pa.